Hot dog z Soni! Dla ciapatego!
Sonia obecnie paznokci kurwa z Wiolu 3 złote.
Hot doga z niej zrobię. Sonia, no chcesz być hot dogiem? Chodź ci tu w hot doga zrobię.
Drzwi do lasu 20 zł.
<laughs> Drzwi do lasu. A gdzie te drzwi idzie dostać? Do lasu? 20 zł bez lipy, no kurwa. Łokie to. Nie, żartowałem. Kolaneto wariaty, nie? Sonia, kolaneto. <laughs> Sonia, Sonia, kolaneto. No, jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. O, tańczymy? Sonia, chodź. Hop. O ty. O ty. To jest kochane zwierzę, kochany piesek. O ty.
Ty, nawet moja mama nie wie, ani Jacek, co przywiozłem, się napije, jo?
Jo, tu śpi. Patrz, kolano to Sonią. Sonia, Sonia, patrz tutaj.
No.
Kolano to. <laughs>
<laughs> Ty, ale kurwa, nikt nie wie, jaki mamy prezent. Nikt o tym nie wie.